Pan czas?
No, słucham.
Tak, mamy pierwsze pytanie do pana. Ile trzeba płacić? Ile trzeba płacić od gołębia na lotach?
No, to zależy, gdzie należysz, do jakiego związku. Ja należę w czeskim, no to każdy lot jest inna cena jest.
Tak.
Zależy od transportu, od kilometrażu.
Ale tak ogólnie tak, no taka średnia cena to mniej więcej.
No kilkaset złotych trzeba mieć na sezon lotowy przygotowane.
Aha.
Także to jest dosyć drogi sport i trzeba mieć no, pewne zasoby finansowe.
Dobrze. Dobrze. Drugie pytanie mamy. Ile razy dziennie pan karmi i w jakich ilościach?
To znaczy 35 gramów jest na gołębia i zależy, ile gołębi mamy. Dla przykładu przy 100 gołębiach to jest 3,5 kilo karmy.
Gramów na gołębia. Ale to tylko, ale raz dziennie czy ile razy dziennie?
No zazwyczaj dwa razy dziennie się karmi. Rano po oblocie i wieczorem po oblocie.
Dwa razy dziennie, tak?
Tak.
Aha, dwa razy dziennie, dobrze. Następne pytanie mamy, a do wody, ile pan wody daje na tam ileś tych mililitrów do pojemnika, na ile gołębiów, ile wody?
To znaczy generalnie to jest no, w okresie letnim 20 gołębi wypija średnio litr wody.
Aha, na 20 gołębi litr wody?
Tak, ale dajemy z zapasem i również w okresie letnim dobrze byłoby dwa razy dziennie wymieniać tą wodę.
Aha, dobrze. A co pan daje, jak gołębie są chore? Jakie środki, żeby wyzdrowiały?
No to konsultuję się z lekarzem weterynarii i on w ten czas przepisuje dany antybiotyk, ponieważ on jest specjalistą w tej dziedzinie. Samemu nie ingerujemy.
Aha. A jakie pan produkty poleca dla gołębi? Orop, Hama to jest bardzo dobre, Versele Laga, dobre są produkty z tego?
To znaczy ja promuję tylko polskie firmy, bo one są najlepsze i najtańsze. Ja konkretnie z Eupolu kupuję karmę.
Z Eupolu? Aha, dobrze. Ja też tam kupuję karmy z Eupolu. Następna, a jaką karmę do rozpłodu kupić na początek?
Rozpłodową lotową się kupuje dla gołębi, żeby wyhodować młode, a potem dla młodych stosuje się Junior 1 lub Junior 2. To wszystko z Eupolu kupisz w sklepie weterynaryjnym.
Aha. Aha, dobrze. Jeszcze mamy dwa pytania do pana. Które ma pan miejsce w oddziale?
To znaczy ja lotuję tutaj w OS Seber w Czechach. W 2009 roku byłem mistrzem, zdobyłem w lotach młodych mistrzostwo, również w klubie lotów długodystansowych Nowogród Bobrzański byłem mistrzem w latach 2010, 11, 12 i tak dalej. I szereg sukcesów w lotach dalekodystansowych z Orleanu, San Niklas, z Le Havre. Tak więc szczególnie loty długodystansowe moje wyżymacze sobie świetnie radzą.
Aha.
Dobrze, i moje ostatnie pytanie to jest takie, czy ma pan jakieś gołębie do sprzedania?
Tak, zajmuję się głównie, specjalizuję się w sprzedaży gołębi pocztowych, linie hodowlane żniwiarzy i wyżymaczy.
A jaka cena? A jaka cena, a jaka rasa?
To znaczy dla młodych hodowców często, którzy są moimi fanami na Facebooku, odstępuję gratis. Tak więc dajcie,
Dobrze, to daję panu moje...
nawiążcie ze mną kontakt na Facebooku i wyślę wam parkę gratis.
Właśnie pana zaprosiłem na Facebooku wczoraj wieczorem, czy jakoś tak. Marcel Zając się nazywam, niech pan sprawdzi.
Dobrze, świetnie, więc jesteśmy w kontakcie. Dziękuję za miłą rozmowę. Śledźcie moje wpisy na Facebooku, również filmiki na YouTube.
Dobrze. I kolega Patryk Ciapka też pana zaprosi.
Również polecam mój profil na Facebooku, wiele porad hodowlanych. Polecam. Dziękuję za rozmowę. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Bogatynia, Polska.
Miłego lotu. Dobrze, miłego lotu panu życzymy. Do widzenia, dziękujemy.
Cześć, do widzenia.